Siemano!
Koledzy, których nie mamy, witamy. Klubik jeszcze czeka za wami.
Wysadziliśmy wszystkich innych.
Za bycie leniwym przez jakby 2 miesiące czy 3.
Jak wróciliśmy z wakacji, to widzieliśmy numerki.
No, prawda. No. Nagrody będziecie zdobywali lepsze, jak wy będziecie pracowali z nami.
A nie, że się...
<laughs> Bo patrzcie, inni zerówki 000, a ja 156, a 139 mój brat, to będę dzisiaj się tyle ścigał, że umrę.
Ja, Pimpy Brat, dostałem 20 480 metrów na Forest Dieselem. To mogę nagrać ten filmik, gdzie jadę długo.
No tak
Dziękuję, to wszystko.
w ogóle muszę dwa zestawy. Adventure Race. Dwa zestawy. Na przygody i na wyścigi. Po co gadam po angielsku, jak ja jestem polski? Dobra. Ej, ten traktor jak ma daszek. Czy jestem z ciebie dumny, dziecko, normalnie.
Oglądaliśmy dzisiaj, oglądamy teraz nasze odcinki. McDonald's Pipi.
McDonald's PP1. <laughs> To miał być McLaren P1.
Your clickbait YouTube.
Długa, śmieszna nazwa. Jeep mnie pobił, nie da się uwierzyć.
Wow!
Jeep mnie pobił, nie da się uwierzyć.
Jeep go pobił, nie da się uwierzyć. Czekaj, mamy ile HCR2? Czy to się liczy jako HCR2? Tak.
No, to jest HCR2 najlepsze.
No ładnie. Czy no ładnie tam jest?
No ładnie nie myślę, że jest. Ale kończy się, myślę, że to jest ten, że kończy się, że Jake Paul jest lepszy niż ja.
No.
Muszę to zmienić. Cofam te słowa.
Ej, co jest?
Jakby co, zużyłem swoją kasę na rajdówkę, ale odzyskałem.
No to super. Coś jest popsute.
O kurczę.
Witamy też.
I
No ładnie. Nie, jak...
odcinki są popsute. Przepraszam za tą ogromną przerwę.
Dopiero teraz zauważyliśmy.
Oh.
Nie no. Traktor, jeepki, a jak oni mnie pobiją? Wstyd.
Formuła 1 na szczęście okej. Myślę, że musimy nagrywać na tablecie.
Ej, no to było. A bo to chyba tylko na telewizorze popsute.
Zobaczmy.
No, warto zobaczyć.
Jak nie będzie na moim telefonie popsute, to wybaczcie, jak oglądacie na telewizorze ten odcinek. To może się zdarzyć na telewizorze. To nie skasujemy wszystkiego na razie. Później skasujemy wszystko.
Będziemy musieli sprawdzać, zanim usuwamy, bo niektóre mogą być spoko, niektóre bla. Ble, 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 ble. Ble. Ble, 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 ble. Ble, ble, ble.
Słowo na G. <laughs> Nie.
Głupi? Co? A!
<laughs>
A no, mam szkieletowe ciało. Gile też. No, gramy dalej czy nie? Gramy dalej.
Powinno być dobrze, jak oglądacie na każdym innym.
A, proszę nie oglądać naszych odcinków na telewizorze. Przepraszamy, jest popsute. Nie myślę, że damy radę to naprawić, ale
Tak bardzo, bardzo, bardzo przepraszamy. To możecie tylko te BeamNG Drive i Formuła 1 na telewizorze.
Formuła 1 jest tylko na tablecie, dlatego bo chińską wersję mamy na tablecie, a nie na telefonie. Będę o wiele więcej komentował teraz, dlatego bo odcinki nie mogą być nudne, jak zwykle są. Coś jeszcze ważnego do powiedzenia? Nie zmieniłem auta i będę tym motorkiem jechał cały czas. A patrz, rajdóweczka. Będzie wstyd, jak to pobie rajdóweczkę. <laughs> No, 107 tysięcy zużyłem wszystko, miałem do bani. Zużyłem wszystko aż do zera, dostałem trochę, zużyłem znowu aż do zera i znowu mam kasę. Dobra.
Jestem.
Najlepsza Formuła 1 dodam do HCR2.
A! VIP koleś i bundle koleś. VIP koleś to ma rajdówkę, bundle koleś też ma rajdówkę, ma rajdówkowy bundle do tego. I jakby co, może będę miał rajdówkowy bundle. Ej, no wy jak? No.
Każda głupota upada może być inna. Niektóre są o high speed, niektóre są jakby...
High speed to każdy raz jest inne auto.
No. Takie...
Ups.
Też show off.
Ej, no proszę, zostawcie mnie tutaj. Dalej. Możecie być mili chociaż raz.
O wiele, o wiele więcej głupich rzeczy, a te są wypadkami o dużej prędkości.
Ej, no musieliście do szóstki. O, głupie to.
4 ma... Tak właśnie stało się z tym samochodem. Odkryj to sam.
Warto odkrywać wszystko sam. Dobra, następna duża gapa. Ale ja to gapa, dobra. Idziemy dalej.
Na 3 mamy.
Warto nagrywać eventy jak są.
To było bardzo głupie.
Takie fajne.
Cóż, tak się stanie, gdy nie będziesz cię obchodził super samochód. 2 to nic.
Śmierdzi i pierdzi. Ha, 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 ha. Pierdzi i śmierdzi. Ha. Śmierdzi.
Bardzo głupie popisywanie się i śmieszne rzeczy. A tutaj to co mamy?
Dobra. Ej, zamknęło mnie tutaj. No i tu jest nawet woda. Pasuje ładnie. A? Ej, no. Woda nie spowalnia zombiaków, jedynie mnie. Ej, diesla muszę. No dalej. Proszę. W złą stronę.
Zombiaki są pospieszane. To są szybsze, jak w górę idą, a my to wolniejsi, nie fair. A inni znowu 660, 660.
Totalnie epickiej pracy oto i tym samochodem. To co jest?
Wii. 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 Ups, Daisy. Nie, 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 nie. Dalej, jedźcie mnie. Dalej. Mniam, mniam. Papu macie. Moje papu jest najlepsze.
Ja będę się przygotowała do nagrywania.
Czekamy. Wczoraj nie nagrywaliśmy. To raczej zauważyliśmy. Co jeszcze? Nic takiego. Mam punkcików. Ale mam 90. A ja chcę te giry. Jeszcze 10. Zimno mi. Okej, nic takiego, nie słyszeliście, że mi jest zimno, nie znowu. Dobra.
Mam 2 godziny czasu nagrywania.
Super.
Bo usuwałam ponad 2 gigabajty miejsca przez filmiki.
No to myślę, że to wszystko, co możemy zrobić w tym odcinku. No i dziękuję za oglądanie tak bardzo. Cieszymy się, proszę lajkować, subskrybować i dzwoneczkować, bo i dzielcie się naszymi odcinkami, na pewno macie przyjaciół, jak nie, to przepraszam, nie ma sprawka, ale na pewno będziecie mieli przyjaciele, czyli my, jak tylko będziecie subskrybowali, dzielcie się z przyjaciółmi, znowu powtarzam i zobaczymy się w następnym odcinku. No to pa, bo ja już nie będę mógł gadać więcej, bo mi język padnie i to poważne. Dobra. A. Ups.
Następna halloweenowa mapa.